Dzień dobry, nazywam się Janusz Białek, jestem odpowiedzialny za szkolenie młodzieży w Szkole Mistrzostwa Sportowego imieniem Grzegorza Lato w Mielcu. Odpowiadam za pion szkoły podstawowej. W tej chwili mamy około, bo to się zmienia, szczególnie w okresie pandemii, ale mamy około 100 dzieci szkolonych regularnie na poziomie szkoły podstawowej. Wszystkie klasy, powiedzmy te młodsze, czyli do klasy szóstej trenują 4 razy w tygodniu, klasa siódma i ósma już normalny cykl pięciotygodniowy. Zajęcia codziennie są prowadzone, dzieci w naszym, czy zawodnicy w naszej szkole i klubie mają w tygodniu 16 godzin zajęć fizycznych, to znaczy 10 godzin piłki nożnej, godzinę przygotowania motorycznego, godzinę sprawności ogólnej, 4 WF-y, które prowadzą również trenerzy i wykorzystują je do, powiedzmy, takich spraw typowo piłkarskich i tego, czego nie da się, nie można zrealizować w ciągu tygodnia. Także naprawdę tych zajęć dużo. Oczywiście szkoła podstawowa również korzysta z rehabilitacji, korzysta z basenu, odnowy biologicznej, także myślę, że jako szkoła i klub tutaj działający przy szkole SMS Stal Mielec, no, zapewniamy dobre warunki rozwoju dla tych chłopców. Sporo chłopców przechodzi do Stali Mielec i gra w, powiedzmy, wyższej klasie. Ostatnim głośnym takim transferem jest Aleks Cetnar, który pojechał do Legii Warszawa i to nastąpiło w lutym, także widać, że powiedzmy ta praca tu prowadzona przez trenerów, trenerów doświadczonych, trenerów, którzy praktycznie od początku tej akademii, od początku tej szkoły są razem, doskonalą się, szkolą się. No, w tej chwili mamy większość trenerów z uprawnieniami UEFA A. To też ma swoją wymowę popartą doświadczeniem, czyli rzeczywiście są w stanie, powiedzmy, każdego chłopca no, przygotować do gry w piłce seniorskiej i myślę, że ktoś, kto wytrwa cały ten cykl treningowy w naszej szkole, Nie narzeka, bo nasi zawodnicy grają dzisiaj w Ekstraklasie i chociażby najlepszym przykładem jest w tej chwili Getinger, który no, jest kapitanem, gra w Stali Mielec w drużynie ekstraklasowej, jest kapitanem tego zespołu. Oczywiście są nasi zawodnicy, którzy grają już za granicą, grali w reprezentacji Polski. No, o naszej szkole można by dużo mówić. Ja myślę, że sama obecność naszego tutaj patrona, prawda, Grzegorza Lato, który bywa w szkole, bywa na zajęciach, jeśli jest w Mielcu, to ma dom niedaleko stadionu, na którym drużyny rozgrywają młodzieżowe swoje spotkania i również swoim fachowym okiem jest w stanie nas trochę podkręcić, powiedzieć, że nie wszystko jest dobrze, ale widzi tam jakieś braki, widzi jakieś niedociągnięcia, które staramy się również na bieżąco likwidować. Także no, myślę, że przyjemność jest pracy z młodzieżą i każdy trener to mówi. Ja powiem na swoim przykładzie, że no, po tylu latach pracy w tej profesjonalnej piłce zawodowej, gdzie no, praktycznie jakby na koniec swojej pracy zetknąłem się z piłką młodzieżową, fantastyczna sprawa. Naprawdę jak te dzieci rosną, jak się rozwijają, jak chcą być dobrymi piłkarzami, rzeczywiście to podbudowuje trenera, dlatego ja myślę, że każdy trener powinien spróbować przynajmniej tej piłki młodzieżowej i niekoniecznie powiedzmy na moim przykładzie na koniec, tylko na przykład na początek, bo pozwala to inaczej spojrzeć na młodego piłkarza, na jego potrzeby, na wymagania w stosunku do trenera, podejścia do pracy z młodzieżą. Wtedy myślę, że jeśli trener przejdzie takie, jak to się mówi, step by step, prawda, w swojej pracy, no wtedy dopiero powiedzmy docenia i zwraca uwagę na te szczegóły, które decydują, że na przykład ktoś może stać się Lewandowskim, prawda, bo znamy jego drogę i wiemy, że też na początku nie było mu łatwo, a gdzie jest dzisiaj i jak cały świat, nie tylko my na niego patrzymy, powiedzmy na to, co robi na boisku. Ale do tego trzeba przejść dobre szkolenie, odpowiednie szkolenie z dobrymi trenerami i nasza szkoła naprawdę to w 100% zapewnia. Nabór do naszej szkoły jest całoroczny, czyli można się zgłosić samemu z rodzicami, bo niestety no, to nie są jeszcze wtedy pełnoletni zawodnicy, więc obecność rodziców jest wymagana. My takiego zawodnika zapraszamy na trening, treningi. Mamy swój internat, w którym jesteśmy w stanie nawet na 2-3 dni i tak się dzieje, chłopców zapraszać i tutaj trzymać i są wtedy pod naszą opieką. No i dwa razy w roku robimy Takie testy, powiedzmy, gdzie ogłaszamy w prasie, gdzie ogłaszamy w mediach, gdzie przychodzą trenerzy i od testów motorycznych przez testy szybkościowe, przez grę właściwą. Mamy taki czterostopniowy, powiedzmy, test, który stosujemy tu od kilku lat i na bazie tego określamy i umiejętności takiego zawodnika, który chce do nas, powiedzmy, zawitać i ewentualne perspektywy jego rozwoju.